Łączę się z Tobą, żeby przypomnieć, że widzimy się na meetupie i mam nadzieję, że dołączysz do naszego grona i dołączysz do grona mistrzyń i będziemy pracować nad Twoim budowaniem społeczności klientów, którzy polecają Cię dalej. Dlaczego to jest takie ważne? To jest ważne dlatego, że w dzisiejszych czasach trudno jest już tak bardzo wyróżnić się marką tylko pod względem oferowanego produktu albo oferowanej usługi. Ludzie kupują dlatego, że inni ludzie mówią dobrze o Twojej marce. Mówimy o tym, że rynki to inaczej konwersacje. Więc ludzie rozmawiają o Twojej marce i dzięki temu Ty zdobywasz większe i szersze zasięgi. Nie ma nic lepszego niż dyskusje Twoich klientów o Twojej ofercie, które dzięki czemu wybijają Cię po prostu wyżej w randze produktów i usług, których Twój klient chce kupować. W związku z tym widzimy się już w najbliższą, znaczy za 2 tygodnie sobotę, 20 kwietnia. Są dwie opcje dołączenia. Pierwsza, stawiasz się na samym meetupie i dwie sesje Q&A. Tutaj masz zamieszczone wszystkie opinie poprzednich edycji i to kosztuje do weekendu 1198 zł brutto. Możesz poprosić sobie o oczywiście fakturę VAT. I druga znacznie lepsza opcja to opcja z platformą, ponieważ jest to opcja, w której kupujesz miesięczny dostęp do platformy Wyróżnij się oraz dostęp do meetupu. I teraz uwaga, jak to wygląda cenowo. 1198 na start i 199 zł od drugiego miesiąca, czyli de facto płacisz dokładnie tyle samo za sam meetup z platformą, ile płacisz za sam meetup. No, chyba trochę bez sensu. Sesję Q&A i tak masz w pakiecie. Także dołączaj, czekam na Ciebie, trzymam za Ciebie kciuki, żebyś podjęła najlepszą decyzję dla Twojej marki. No i tutaj jeszcze załączam opinię poprzednich klientek, to znaczy klientek z poprzedniej edycji. Obejrzyj, wysłuchaj i do zobaczenia. Tutaj link zostawię.
Był totalny majstersztyk. Charyzma, emocje, wchodź w to.
Cześć, tu Monia Ligocka. Tyle inspirujących kobiet w jednym miejscu to tylko u Oli Mrowiec, architektki komunikacji na Meetupie i na jej platformie Wyróżnij się. Polecam z całego serducha.
Warsztaty u Oli to zawsze moc inspiracji, motywacji, ogrom wiedzy. Polecam serdecznie.
Cześć, nazywam się Ewa Paszek, jestem na Meetup u Oli Mrowiec. Gorąco polecam spotkania i w ogóle platformę Wyróżnij się.
Co ta Ola nas może o tej sprzedaży nauczyć? Przecież to już tyle wszystkiego powiedziano. Nauczyła. Kurczę, umiem sprzedawać.
Jestem właśnie na meetupie u Oli Mrowiec i dzisiaj dowiedziałam się, jak budować ofertę i lepiej dostosowywać ją do potrzeb moich klientów.
Olu, dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie. Zdecydowanie zmieniłaś moje patrzenie na temat storytellingu i na pewno pomoże to w mojej pracy.
Ola jak zawsze wyciągnęła mnie ze strefy komfortu. Dzięki wielkie.
Dzięki Oli wreszcie wiem, co to jest storytelling, a przez długi, długi czas nie ogarniałam tematu.
Polecam Wam wszystkim platformę Wyróżnij się, bo to najlepsze, co możecie zrobić dla swojej marki.
Okazało się, że po kilku miesiącach na Pracy z Olą na platformie Wyróżnij się jestem super przygotowana do storytellingu i do dalszych kroków w komunikacji mojej marki. Dzięki, Ola, serdeczne za to wszystko.
Opłacało się przyjechać na meetup z Hiszpanii. Dzięki, Ola.
Jak się uczyć storytellingu, to tylko od najlepszych. Dzięki, Ola.
Mój drugi meetup u Oli i na pewno nie ostatni, naprawdę polecam.
Szkolenie z Olą jest dla mnie, tak dzisiaj poczułam, początkiem tej przygody.
Serdecznie polecam Olę. Dzisiaj w sumie pierwszy raz byłam na tego typu warsztatach i bardzo się cieszę, że realnie wyszłam z opowieścią mojej marki, więc i Tobie też polecam.